Jesteśmy na Szczawnickiej 4 w Poznaniu. To tutaj już 4 marca otwieramy nasz nowy sklep Motobandy. Wbijajcie do środka.
Nie warto było o 6 iść spać.
O Jezu, ojej.
Mogłeś po prostu nie kłaść się spać.
Pokażę wam, jak wygląda sklep. Ojej, nie wyjdę.
Nie! No nie, no skanowanie tego to jest taka padaka.
Siedzę i skanuję.
No co byś wolał robić?
Wszystko inne. Wiercić dziurki.
No jedna trzyma wymiar. Zobacz dół. Zobacz górę. Delikatnie zejszło.
Mogę was supportować.
Nie, jest zajebiście, Kamil. No idź, Kamil. Śruba. Dobra. Mamy to.
Jest prawie dobrze. No jest prawie dobrze.
Tam, przepraszam.
A ty czego tu?
Wy tak wolno robicie to?
My lubimy to tak dokładnie.
Ej, mordo!
Kto na to wpadnie?
Ja myślałem, że tego będzie mniej. No nie, dobra, nie jest tak źle.
Najlepsza.
Ratujemy się wszystkim, czym możemy aktualnie. Dobrze, a na przymierzalnię ten masz już ten, czy nie jeszcze?
Kamera cię kocha. Natalia, jak ci idzie? Bo mam więcej palet. To trochę szybciej. Ja wiem, o co chodzi.
Będzie git. Jest. To jedź.
Zobaczymy.
Ostatni transport ze sklepu na Czerwonaku. No ale do przodu, więc...
Ale to popchnijcie w moją stronę.
Dobra. Poczekajcie chwilę, bo nie chcę was martwić. Ale wieszaki...
O nie!
Wystają.
Pierdolisz. Mam dobrą wiadomość, wkręciłem wieszaki, a zła muszę je odkręcić.
Jak dużo?
Trochę. Ustawcie się pomiędzy płytami i każdy łapie jedną i drugą płytę.
Okej.
1, 2, o. No u mnie się tam...
Nie leci, nie leci chłopaki. Zostawmy, puśćmy!
Tak.
Sklep się remontuje, ale oczywiście paczki cały czas wychodzą i wychodzą na czas.
O, idealnie na zachód, ale romantycznie.
Chodź, pocałujmy się. O, będzie.
O! Ja mówię do Wiktora, że czuję się, jakby taki grill tutaj był.
Robota. Jedziemy dalej. Infinity Adventure. Tu jest MKLK szara. Generalnie tak. Chodź, to ci pokażę. Tych nie ruszaj.
No.
To i tamto. Tak. Jest godzina 18. No ja myślę, że tak, ja tak do 20 myślę, że mogę bez problemu. No jest wszystko fajnie. Eseczkę czerwoną myślę, że jak najbardziej. Niebieską damy obok. A gdzie są jeszcze wieszaki? Ale to jest trupiarnia.
O nie, wieszaki mnie zaatakowały.
Trzymaj. Zaraz ci wuja sprawdzi.
Kurde, poszło całkiem...
Jadą, jazda! Tu, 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 tu. Jep. Normalnie nie chcę.
Chrupną na czosika.
A, wygląda dobrze. Zresztą te też.
Nachosy zawsze wyglądają dobrze.
Czemu tak cicho nuta jest? Czemu tak cicho nuta? Dobra, co my tu mamy? Trilo Nicas Urbany.
Jeszcze bardzo dużo przed nami.
To poczekaj. Do otwarcia zostały 2,5 dnia. Lada czeka na złożenie, ale zabrakło kilku części niestety. Co tu Petit robisz ciekawego? Aha. Nie, jest dobre, dobre rzeczy się ponagrywały, będzie fajny materiał.
No ogólnie motyw jest taki, że...
Godzina.
Dajesz!
Tylko
Otwieramy czwartego.
Ale malutka jest ta kawa.
Nie.
A zrobisz mi zdjęcie wuja w klapkach?
<laughs> No spoko. Ale muszę tam...
Ale fajny ten sprzęcik. Są kluczyki. Fajny, fajny. Bo on jest niby taki turystyczny, ale jest taki kurde...
Zadziorny. Szybka.
Ale bym tutaj... Myk, myk.
Ui, ale kawa też malutka, fajniutka.
No, ale malutka.
Co ty, Wiktor, robisz o 20 w środę?
No co jest w środę?
<laughs> No jest dzisiaj, jest środa.
Aha. Działamy, nie? Prężnie pracujemy.
Przepraszam, przepraszam.
Zamówiłem takie, które mogły przyjść na czas. Są troszkę za małe. No, walnimy pod przymierzanie na ten moment.
Są troszkę za małe. To wziąłem takie, jakie przyjdą na czas.
5, 10, 15.
Ej, no nie no, ale... Ej, to jest to jakiś standard, no. Skąd miałem wiedzieć, jakie to mają być?
Nie.
Jest tak. Standard jest bardzo niski.
Taki przedszkolny bym powiedział, taki do metra 30.
Ej, pisało pufa, to pufa!
Była tania, to wziąłem.
Nie była mini pufa!
Dlatego rozpakowałem tylko jedno opakowanie, nie?
Drogie.
To już jest więcej.
Ty.
One są tak, bo najlepsze one są jak w Minecrafcie, takimi kostkami
Aha.
Ej, no usiądziesz sobie, o co wam chodzi?
zapakowane.
Nie no, dobre są, no.
Bo kącik
Gdzie ja tam
Jak
dziecięcy może być
wygląda?
przyjdzie jakieś dziecko, to będzie miało idealny.
stworzyć.
Ewidentnie rozmiar.
On nawet nie zagląda.
No.
Idealnie, no, patrz.
Teraz wygląda na większe.
No i zapierdzielisz.
Skromnie, ale jest.
Zmieścimy?
Jedną osobę!
Nie, tu jest but ładny. To jest dobry but.
Sukces, lada stoi. Godzina 1:17.
Nie, proszę mnie nie kamerować.
Ja ci pomogę z tymi butami, ja je przerzucę. Dobra, jedź, jedź, jedź. Za godzinę startujemy, otwieramy sklep.
Przyjmuję z wdzięcznością.
Hutniki są w firmie. Siemano. Cześć.
Jest godzinka 17:44, już w zasadzie po wszystkim. Wszyscy trochę zmęczeni. Sprzątamy ostatnie rzeczy. <laughs> A nie, dobra, komórką szczelimy. Jak wygląda zadowolona osoba? No tak.
Bardzo zadowolona.
Urodziny.
100 lat.
Nie wiem. Nasz sklep, pierwszy dzień.
Ktoś na pewno.
Co?
O.